Masz już dość ciągłego upominania swojego dziecka? Mam dla Ciebie jedną pomocną strategię, która pomoże Ci przekierować tę sytuację i poradzić sobie nieco inaczej. Ta strategia to zainteresowanie dziecka czymś innym. Zamiast mu mówić, zejdź z tej drabinki, skończ biegać, przestań rzucać tym kamieniem. Zamiast mówić, czego teraz nie wolno robić, zaproś dziecko do czegoś ciekawego. Powiedz na przykład, hej Franek, mam świetny pomysł, chodź powiem Ci na ucho. Dzięki temu dziecko skupi się, wyciszy na sekundkę. Wtedy możesz zaproponować zabawę, która na przykład będzie bardziej statyczna. Słuchaj, zamkniesz teraz oczy, a ja dotknę cię paluszkiem, a ty powiesz, gdzie cię dotknęłam. Zobaczymy, czy poczujesz, co ty na to. Może będziecie bawić się inaczej, bo to nie będzie pierwszy interesujący pomysł. Może Franek będzie odgadywał, co właśnie do niego powiedziałaś. Posłuchaj, co ja teraz powiedziałam, Franek? Franek będzie zgadywał, dlaczego to jest wartościowe, bo znowuż będzie musiał wyciszyć się troszeczkę, żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje, skupić się na tobie i to pozwoli zrealizować twój cel. Dziecko troszeczkę ochłonie, skupi się i będzie gotowe do ostrożniejszej zabawy. Także zachęcam Cię do tego, żeby zamiast męczenia siebie i dziecka tym ciągłym upominaniem, spróbować czasem przekierować to na inną aktywność, taką, która byłaby w tym czasie oczekiwana.